Spadochroniarze opanowali pilskie niebo. W naszym mieście na lotnisku odbywają się 16. Mistrzostwa Związku Polskich Spadochroniarzy w skokach na celność lądowania. Od czwartku w zawodach rywalizuje ponad 30 skoczków, w tym 4 kobiety. Sprawdzają się oni w dwóch konkurencjach, na celność klasyczną i celność szybką.
W celności klasycznej lądujemy w punkcie, który ma średnicę 2 cm. W celności szybkiej należy wylądować w kole 20-metrowym. W tym roku 32 zawodników z całej Polski, m.in. Mielec, Gdańsk, Szczecin, Poznań, Inowrocław, Wrocław, więc zawodnicy są z całego kraju.
Zawodnicy skaczą z wojskowego śmigłowca z wysokości 1200 metrów. Każdego dnia mogą wykonać oni 6 skoków. Skład sędziowski jeszcze kilka lat temu mierzył skoki spadochronowe, kolokwialnie mówiąc, na oko. Od niedawna mają do tego bardziej precyzyjne urządzenia.
W tej chwili układa się elektroniczne urządzenie, które ma dysk, który ma średnicę 15 cm i od zera, czyli centra tego dysku, tak jak na tarczy strzelniczej, co centymetr jest wychwytywane lądowanie. No i po prostu sędziowie tylko spisują wynik z tego urządzenia.
Podobno najtrudniejszy jest pierwszy raz, ale niekoniecznie w tym sporcie. Jak twierdzą specjaliści, debiutancki skok wykonuje 99,9% śmiałków. Wątpliwości zaczynają się między drugim a siódmym razem. Skoczkowie są bardziej świadomi i zaczynają się bać. My zapytaliśmy jednego z zawodników, czym dla niego są skoki spadochronowe.
Frajda, duża frajda. Wielka przyjemność. Ja tym zajmuję się od roku 78. Jako młody uczeń technikum mechanicznego zacząłem skakać, a potem tak się to toczyło dalej. No i uważam, że to jest bardzo fajny sport dla ludzi aktywnych, którzy potrzebują trochę wrażeń.
Mistrzostwa Polski Związku Polskich Spadochroniarzy w skokach na celność lądowania w tym roku odbywają się w okrojonym składzie, gdyż niektórzy z najlepszych zawodników w tym samym czasie są w Austrii na Mistrzostwach Świata, co nie zmienia faktu, że niesamowite emocje towarzyszące uczestnikom podniebnych konkurencji udzielają się również przybyłej widowni. Aleksandra Lipiec, Telewizja Asta.